Wakacje się skończyły, ale my nie zwalniamy z czytaniem. Tym bardziej, że wydawcy już weszli w tryb jesienny. Przygotujcie więc czytniki, bo rozpoczynamy przegląd najciekawszych premier sierpnia. Maria Oruna, Miejsce przeznaczenia. Wydawnictwo Mando. Przełożyła Joanna Ostrowska. Druga część kryminalnej serii rozgrywającej się w hiszpańskiej Kantabrii. Porucznik Valentina Redondo prowadzi kolejne śledztwo. Tym razem musi odnaleźć mordercę kobiety, której ciało ubrane w średniowieczną suknię odnaleziono w okolicy. Inteligentna rozrywka, liczne zwroty akcji i gorący hiszpański klimat. Juan Gomez Jurando, Pacjent, wydawnictwo S Q N, przełożył Jerzy Wołk-Łaniewski. Nowa książka autora bestsellerowej serii kryminalnej o Antoni Scott. Tym razem bez tej bohaterki, ale pacjenta można wpisać do uniwersum Czerwonej Królowej, bo na kartach powieści spotkamy postać, którą wielbiciele pióra hiszpańskiego pisarza doskonale znają. Wartka akcja, inteligentna intryga. Wiadomo, z książkami tego autora nie można się nudzić. Franciszek Śmelik. Usłyszeć śpiew jeleni. Wydawnictwo Afera, przełożyła Anna Radwan-Żbikowska. Wyobraźcie to sobie. Noc, cisza, sielankowa osada w górach i nagle ten nocny spokój przerywa krzyk okrutnie mordowanej dziewczyny. Na mieszkańców osady pada blady strach. Sprawą zajmują się policjanci z Ostrawy. Bardzo ciekawe charaktery, którzy zmierzą się nie tylko z mordercą, lecz także z barwnymi osobowościami mieszkańców wsi. Inteligentne, solidne, czeskie krimi. Arto Paasilinna, Las powieszonych lisów, wydawnictwo Książkowe Klimaty, przełożyła Karolina Wojciechowska. Lubicie absurdalny humor? Jeśli tak, koniecznie sięgnijcie po ten tytuł. To opowieść o złodzieju, który nie chce podzielić się łupem ze swoimi kumplami. Postanawia więc uciec do odległej Laponii. Spotka tam całą galerię nietuzinkowych bohaterów i stoczy nierówną walkę z chmarą komarów. Thomas Pynchon, czterdzieści dziewięć idzie pod młotek. Wydawnictwo ArtRage, przełożył Piotr Siemion. Thomas Pynchon to jeden z najważniejszych przedstawicieli postmodernizmu w literaturze amerykańskiej. Jest najbardziej tajemniczym amerykańskim pisarzem, niewiele osób nawet wie, jak wygląda. Cechami charakterystycznymi jego prozy są czarny humor i paranoiczna atmosfera. I te dwa elementy znajdziecie także w czterdzieści dziewięć idzie pod młotek. Dorota Masłowska, Magiczna rana, wydawnictwo Charakter. Każda książka Doroty Masłowskiej wzbudza poruszenie w literackim światku, nie inaczej jest i tym razem. Najlepiej więc przeczytać i wyrobić sobie swoje własne zdanie. Magiczna rana to opowieści o niespełnieniu, tęsknocie za tak zwanym lepszym życiem i marzeniach, które trzeba porzucić.
Edyta Świętek, Sandomierskie Wzgórza, Potomkowie złych ludzi. Wydawnictwo Mando. Autorka znana z wciągających rodzinnych sag w najnowszym cyklu zaprasza nas do Sandomierza. Góry Pieprzowe będą świadkami smutków i radości nowych bohaterów Marcjanny, Aliny i tajemniczego Eustachego, który ma za sobą trudną przeszłość. Czytacie powieści obyczajowe z historią w tle? To książka dla Was. Andrela Longarela, Latarnia uśpionych miłości, wydawnictwo Papierowe Serca, przełożyła Berenika Wilczyńska. Czy miłość sprzed lat może ponownie rozkwitnąć? Alba wraca do Varela de Mar, malowniczej wioski położonej nad morzem. Mieszka tam jej dziadek, który zaczyna tracić pamięć, oraz pewien chłopak, któremu kiedyś złamała serce. Nim rozpoczniecie lekturę, przygotujcie sobie chusteczki. Przydadzą się. Jessica George, Mamme, wydawnictwo Filia. Przełożył Michał Kramarz. Maddie Wright nie wie do końca, kim jest. Nie ma czasu się nad tym zastanawiać, bo opiekuje się wszystkimi poza sobą. Ale czas to zmienić, tylko czy świat jej na to pozwoli? Mamy to poruszająca opowieść o młodej kobiecie, która postanawia zawalczyć o siebie, o rasizmie i poczuciu obowiązku wobec rodziny. Carissa Broadbent, Popioły i Przeklęty Król, wydawnictwo Filia, przełożyła Sylwia Chojnacka. Druga część serii Królestwa Najaksi, która stała się fenomenem TikToka. W tym tomie główna bohaterka Oraja stanie przed bardzo trudnym wyborem. Na dodatek wie, że nie może już zaufać nikomu. To wymarzona seria dla fanów romantazy, krwawych intryg i magii. Katarzyna Rutowska i Katarzyna Podstawek. Ucieczka z Apsary. Wydawnictwo S Q N. Lubicie kino Bollywood i literaturę fantasy? To Ucieczka z Apsary jest dla Was. Poznajcie opowieść o dwojgu młodych elfach, których życia po zakrapianej imprezie w tawernie zostaną wywrócone do góry nogami. Wszystko utrzymane jest w estetyce desi fantasy, inspirowane indyjskimi legendami i bollywoodzkimi filmami. Brandon Sanderson, Śmiała, wydawnictwo Zysk i Spółka. Przełożył Michał Jakuszewski. Jeśli znacie serię Skyward, to chyba nie trzeba Was zachęcać do przeczytania zwieńczenia tej historii, tym bardziej, że jej recenzje są rewelacyjne. Ostatni tom to eksplozja emocji i prawdziwy majstersztyk. A jeśli nie znacie, a chętnie przeczytalibyście sci-fi z wyrazistą bohaterką, to wybierzcie opowieść o Spensie, która marzy o tym, żeby być pilotem myśli- myśliwca i bronić swojego świata przed obcymi. Małgorzata Gołota, Nienawiść. Historie z dzieciństwa. Wydawnictwo Filia. Bardzo ważna książka na początek roku szkolnego. Rodzicu ucznia lub uczennicy, nauczycielu, nauczycielko. Przeczytaj ją koniecznie. Statystyki są zatrważające. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku aż czterdzieści osiem młodych ludzi doświadczyło przemocy rówieśniczej. Małgorzata Gołota rozmawia ze specjalistami w tym temacie, szukając odpowiedzi na pytanie, co jest źródłem przemocy między dziećmi i nastolatkami i jak można zapobiec temu zjawisku.
Patricia Nieto, Wybrani, wydawnictwo ArtRage. Przełożyła Aleksandra Wiktorowska. Wybrani to historia pewnego miasteczka w Kolumbii, którego mieszkańcy przywracają godność i szacunek bezimiennym ciałom spływającym rzeką Magdaleną od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Wybitna reporterka zderza tu brutalną historię Kolumbii z magicznym myśleniem i religijnymi wierzeniami. Przeczytajcie ten niesamowity reportaż o wierze, współczuciu, wojnie i człowieczeństwie. Zofia Smełka-Leszczyńska. Cześć pracy, o kulturze zapierdolu. Wydawnictwo Krytyka Polityczna. Kojarzycie to powiedzenie rób to, co kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia? Brzmi pięknie, prawda? Tyle, że to kompletna bzdura. Praca z pasji to także praca, za którą należy się godna płaca i po której trzeba odpocząć. Kapitalizm wmówił nam, że nasza wartość zależy od tego, jak produktywni jesteśmy. Zofia Smełka-Leszczyńska w swojej książce rozbija ten i inne mity, w które obrosła kultura pracy w Polsce i zachęca nas do refleksji, jak doświadczamy swojej pracy. Weronika Marczak, Ali Feels No Love, wydawnictwo Muza. Czy nowy cykl Weroniki Marczak powtórzy sukces rodziny Monet? Ali Feels No Love ma wszelkie zadatki na bestseller. Z pierwszych recenzji wynika, że czytelniczki i czytelnicy pokochali nową bohaterkę i już z niecierpliwością wypatrują kolejnej części. Sprawdź, może ty również ją pokochasz. Lena M. Bielska, Goalie, wydawnictwo Jana. Ona obiecała sobie nigdy więcej związków z hokeistą, a on, hokeista, postanowił, że zdobędzie jej serce. Ona jest chłodna i zdystansowana, on ma naturę Golden Retrievera. Jak myślicie, będzie coś z tego? Goalie to propozycja dla wielbicielek lekkich romansów rozgrywających się w środowisku sportowym. Autorka skorzystała z lubianych romansowych motywów fake dating i przyjaciel brata. Kasie West. Miejsca, których jeszcze nie znamy. Wydawnictwo Young. Przełożyła Monika Bukowska. W dzieciństwie Nora i Skyler byli najlepszymi przyjaciółmi. Teraz utrzymują kontakt sporadycznie, ale ich rodzice postanawiają wyruszyć na wspólną podróż kamperem. To szansa, by dawni przyjaciele odnowili relacje. Tylko czy oboje chcą tego samego? Wspólna podróż sprawi, że spojrzą na siebie inaczej. Przeczytajcie ten uroczy, młodzieżowy romans, który w sposób lekki i przystępny porusza także bardzo poważne tematy. Ilona Kostecka, seria Mogę Wszystko, wydawnictwo Mamania. Nowa seria Ilony Kosteckiej, autorki bloga rodzicielskiego Mom and the City, to wesołe historyjki opowiadające o przygodach rodzeństwa Matyldy i Tymona, wspierające dzieci w rozwoju, w kłopotach z codziennością i niełatwych czasem relacjach między rodzeństwem.
N M Martin, seria Klub Opiekunek, wydawnictwo Mamania. Przełożyła Małgorzata Masełko-Swędrak. To świetna seria dla dzieci, młodszych nastolatek i nastolatków, opowiadająca o przygodach przyjaciółek, które wspólnie zakładają klub opiekunek. Każda książka podejmuje ważny temat, ale w zabawny i przystępny dla młodych czytelników sposób. Małgorzata Starosta, seria o Agreście, wydawnictwo Labretto. Poznajcie Agresta, możecie go pamiętać z serii o poprańcach, a teraz macie szansę bliżej zaznajomić się z tym sympatycznym niedźwiedziem, najbardziej wyluzowanym mieszkańcem tatrzańskiego lasu. Seria słuchowisk o Agreście będzie idealna dla dzieci, które kochają zwierzęta i przyrodę oraz rodziców ceniących dobre żarty. Jak to dobrze, że miejsce na wirtualnych półkach tak szybko się nie kończy. Gdyby tylko doba trwała dłużej. Życzę Wam więc jak najwięcej czasu na czytanie. Do zobaczenia wkrótce.